Ach, widzę syna mojego przy słupie obnażonego, rózgami usieczonego. Święta Panno, dopuść na mnie, niech ran syna Twego znamię mam na sercu wyryte. Widząc, ach, jak mizernie ostre głowę rani ciernie, dusza moja ustaje. O Maryja, syna Twego, ostrym cierniem zranionego, podzielże ze mną mękę. Obym ja, matka strapiona, mogła na swoje ramiona złożyć krzyż Twój, synu mój. Proszę, o Panno jedyna, bez przystanku Twego syna, niechaj z Tobą krzyż noszę.